Kupiłem dwa beanstalki i zarobiłem trzy biliony kasy w Grow a Garden. Okej, był jakiś update. I o co, jaki to był niby update? Nie wiem. Nie mam pojęcia, co niby się mogło zmienić. Jest coś dodane? Eee, nie ma. Nie ma nic dodane. Tutaj to jest to. Co jest? Jakie gigantyczne. Ojejku. No to jest gigantyczne. I na to źle rośnie. O, kosmetyki? To jest to, co zostało dodane? Ta. To... Co? Co? Kup to raz. To raz, kup wszystko. A to kup na maksa. Czemu tu się jakby kolory zmieniają? Nie wiem, jakiś torch. Okej. A w Gear jest coś nowego, czy nie ma? A mogę coś ciekawego? O, Harvest Tool jakiś? Aha. Mm, to mi kup i to. A więc Garden. O, pokazuje mi tutaj, jaki to jest Frozen i Beans i Shocked. Dowalone. Odejdź ode mnie, człowiek. Co ty chcesz zestealować? Powiedz mi. Powiedz mi, co chcesz ode mnie zestealować za trzydzieści siedem Robux. Expand Garden? dwieście pięćdziesiąt milionów. Tak! O kurde. Co? Płot jest tylko dalej. To jest ten, ten wasz expand za dwieście pięćdziesiąt milionów? A to jakie jest? Nie wiem, muszę wejść, żeby zobaczyć. To? Co? dwieście pięćdziesiąt milionów, żeby płot był trochę dalej. Okej, i co z tym robię? Daję tu i co? A. Pół godziny muszę czekać. I coś w tym dostanę. Ha, że to może być ładniejsze w innym kolorze. A gdzie są te moje inne rzeczy, które kupiłem? Hmm. To są oskamowane. Gdzie są moje inne rzeczy, które kupiłem?
Ty no gdzie? No gdzie? Mogę to otworzyć? Mogę to otworzyć. Dawaj te night eggi. Otwieraj. Okej, mol. Jesz, jesz, Boże drogi. Otwieraj Legendary Egga. Co będzie w Legendary Egg? Co będzie? Małpa? Nie. Tak? Ta silverowa jakaś. Powalona. A więc tak. Co mam niby tutaj zrobić? Dwie- dwieście pięćdziesiąt milionów, żebym stracił, tak o. A tamte inne rzeczy, co kupiłem, one są tu gdzieś? Nie ma. Nie ma. Mam trzy Night Seed Packi, bo kupiłem. Okej. Nightshade, no nieźle. Stracone, stracona kasa. Okej, Mythical prawie było. Dawaj Mythical! Kurde. Okej. Hmm. Night, Nightshade, okej. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Mam jeszcze kolejny Legendary Egg. Okej. Daj to Legendary Egg tu. Ja mam chyba Night Egg jeszcze, ta. Za blisko. Ja ci tu dam za blisko. Okej. Czy ty masz... Nie macie trzydziestu lat, więc nie mogę was wytradować. Okej, już max. Mam coś disco, nie. A Celestial. A to ten Pepper jednak nie był Celestial, okej. To nie wiem jaki był. Chcę sprzedać moje inwentory. Dostanę piętnaście milionów. Do dwudziestu, do dwustu pięćdziesięciu milionów to mi trochę brakuje. Nie wiem, ja to podniosłem. Gdyby byłoby to jeszcze Celestial, to byłoby to jeszcze więcej warte. Ale dwanaście milionów. A to sprzedam, sprzedam, sprzedam. I dostanę ile? sto trzydzieści jeden milionów. Celestial Frozen plus Shock. Wezmę. I ile to może być warte? Ile? Ile taki grzyb może być warty? To jest naprawdę ciekawe. pięćdziesiąt dwa miliony! Dobra, sprzedaję wszystko i mogę ekspandować kolejny raz. Tylko po to, żeby płot był trochę dalej. No crazy. Może się pojawi coś. Nie no, proszę was. Teraz tu, o mój Boże. Aha. Pay to win. Kto by się spodziewał, co nie? <laughs> O kurde. Mogę takich feedować. No i super. Więc mango. O. I dam mu na przykład feed. O, pięknie.
Pięknie, pięknie, pięknie. Mogę takich teraz na... Feed. O kurde, trzynaście tysięcy. Uuu, crazy. Nie, tutaj. Nakarm śmiecia. Pięknie. To jest moonlitowe jakieś. Bierz mi to. To powinno temu psowi wystarczyć. Nie, to jest owc... O, sowa. Serio, to musi być jakiś szok. Teraz będzie? Będzie! I tutaj coś mam. Aha. No to nieźle. Jeszcze ten dźwięk. I co mam z tym niby zrobić? Tu kosmetyk. Będzie coś po prostu ładniejsze. O. O kurde, torch. Mogę go na to dać. Tak, mogę. Dowolone. Jeśli mogę. O kurde, to jest dość spoko. Tylko gdzie by to dać? Wiem już, gdzie by to dać. Dać można by to tu. Tak na środku. I obrócić w ten sposób. Dobra, nie wiem. Może nie jest idealnie na środku, ale mam tu gdzieś. O, siema! Gdzie by to dać? Nie wiem. Tutaj obrócić. To jest. I to dałbym może gdzieś tu. Jakoś tak, nie wiem. Spoko to wygląda. Nie wiem. Powalone. Powalone. Mogę teraz rotate? Ty mogę. Ułatwia to życie. No dosłownie. Dajmy bardziej tak w tą stronę. Co to jest? Mi daje grape'a? Ja grape'a w ogóle nie miałem. Jak to wygląda? I ile to może być warte? Ile to jest warte? O kurczę. Co jest? Nie wiem, grape'a se zostawię.
Ponieważ nigdy nie miałem grape'a. To jest disco. To to jest durian. Ja nie mam duriana. I to jest chyba limitowane. Ja pierdzielę, to będzie w takim razie tyle warte. Aż chcę sobie sprawdzić. Ile to jest warte? Mi półtora miliona. No nieźle. Duriana zdobyć nie można chyba. Chyba, nie wiem, chyba że to jest ze seed packów. Nie mam pojęcia. Nadal tym trowelem jakimś bawię. Co jest? Przecież to jest takie ogromne. Ja pierdzielę. Nie, no niesamowite. To jest Mythical Egg. O kurde, kupuję. Mythical. Pierwszy raz to mam. No to mi zebrało. Dobra, dobra. Kurczę, ja te jaja mam. Ojejku. O kurczę, Bloodlit Frozen plus Shocked. Ile to może być warte? Ile? Ile? trzy miliony, co jest? Bloodlit, więc chyba już nie można tego zdobyć, to sobie to zostawię. Jest, będzie Sign Crate. cztery, trzy, dwa, jeden. Dawaj, open. Jest, mam. Beware of dog. No nie no, gorszego znaleźć nie, mog- nie mogłem. Gorszego zdobyć nie mogłem. To jest to. Za co dam pięćdziesiąt milionów. Powiadasz. No nieźle. No nieźle. Nie no, daj mi to. Tu. Bardziej tak. Tak mi to daj, okej. I na coś takiego pięćdziesiąt milionów. Nie, to sobie takie jaja właśnie robisz, naprawdę. To jest po prostu jakieś niesamowite. No to jest po prostu jakieś niesamowite. O kurde, Harvest Tool jest. To kupię go raz. Mam pięć użyć. I go zostawię. Wątpię, żeby mi się to w ogóle przydało. Okej, to teraz mogę sobie schować. Ta parkura sobie będę mógł takiego zrobić. Dowalone. Dowalone. Ty. Dowalona. Ty, no kurde. No parkura tu se robię. Ja pierdzielę, dowalone.
No to walone. I teraz będę mógł lepiej, będzie mi łatwiej wspiąć się na te kaktusy. Tego beanstalka walonego. Co ty tu masz? O, hej. Kupuję to. Ponieważ z tego zrobię parkura. Ponieważ z tego zrobię parkura. Idę robić parkura. Ja pierdzielę. Okej, jest Gear Shop. To może będzie jakiś lepszy sprinkler do kupienia. Okej, tutaj taki parkour, ale czekaj. Bo ja to wolałbym tak obrócić. Samo chyba... Z... Nie, nie, nie ruszaj tego. Okej. Teraz telewizor. Ty, on dowalony jest. Fajnie wygląda. Czekaj, czekaj. Daj mi to trochę dalej. Ja pierdzielę. Co jest? Co by z tym winem zrobić? Wiem co. A mogę tak sobie obrócić, no nieźle. Parkour. Rozrywka. No nieźle, to obróć, żeby było mi łatwiej skoczyć. Ja pierdzielę. Co za parkour. Obby Creator normalnie. Czemu mi wzięło tego Celestial Frozen Blood Banana? Ile on będzie warty? Dlaczego on jest taki gigantyczny? Ile to jest warte? O Boże. Serio? Dobra, w sumie to mi to sprzedaj. Chcę sprzedać moje inwentory. Będzie tylko ten banan, chyba tylko ten banan. No nieźle. Czy będzie jakiś lepszy sprinkler? Proszę. Nie te dwa. No ja pierdzielę, to jest aż takie ciężkie. Otwieraj te jaja, mityczne jajo i trzy night eggi. Otwieraj, otwieraj, otwieraj. Chyba najłatwiejszą rzecz wydropiłem, co nie? Chyba ta. Nie no. Mysz. Nie, nie no, nie mysz, tylko ten, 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 ten. Jeż. Ojejku. Uuu. Ciebie nie cierpię, nie wiem czemu. Więc tak, ciebie mogę tu jakby wytradować. Tak. Confirm. Mm.
Czy ja ci pozwolim istnieć? Ja pierdzielę. Nie wiem. Ten co robi? Nie mam pojęcia. Aha, to on nie je, nie, nie, nie. To ja chcę tego spick-upować. Tego chcę spick-upować. I tutaj dać. Tak. To jest. No hello. Nie no, on jest debilem. Nie no, on jest takim debilem. Nie no, to jest po prostu niemożliwe. Tak, jest. Pięknie. A więc tak. Jak to z tym expandem? Ile on kosztuje? pięćset milionów. O kurde, zbierz tutaj wszystko. Niezależnie jaki to jest, to zbierz mi to. Ile dostanę kasy? dwieście osiemdziesiąt milionów. No, nieźle. Chyba jestem zmuszony spick-upować trochę tych mushroomów. Nie, na przykład taki. Nie, on nie jest Celestial, o ten. Ile taki jest warty? No to jak trzydzieści jeden milionów, no to nie, no chyba muszę mieć pięćset milionów już. Chcę sprzedać moje inwentory i mam trzysta dziewięćdziesiąt. O kurde. O kurde. Expand! Wow! Ale to jest pay to win, Boże drogi. Nie no, to jest po prostu jakieś śmieszne. A więc tak. To dam teraz dalej. Dam to tu. Okej. Co to jest? Co to za kaktusy? jeden przecinek sześćdziesiąt siedem procent, a jeden dziewięćdziesiąt. Co? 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 Co się dzieje? Jaki ja parkour będę musiał sobie zrobić, żeby tam się móc wspiąć? No dosłownie. Takie ogromne te kaktusy. A takie małe gówienko rośnie. No to jest po prostu żałosne. No żałosne po prostu. No dosłownie takie ogromne dwa kaktusy. Albo trzy, nie mam pojęcia, ale to mi weź. Okej, superancko. A więc tak. Podziało się coś niesamowitego. I kupiłem beanstalka. Udało mi się to jeszcze nagrać.
I tak, mam jeszcze inne ciekawe rzeczy. No, no, mam chyba dużo tych mushroomów. Tak, mam dwa beanstalki. Mam dwieście czterdzieści siedem bambusów, mam trzydzieści osiem mushroomów. Więc to, co teraz zrobię, to będzie po prostu kasa. Kasa, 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 ponieważ zbiorę wszystkie mushroomy. Wszystkie mushroomy. Jak cię? Ile tu jest tych mushroomów? Same mushroomy. Same mushroomy. Był jakiś disco? Jakiś disco? Nie był. To jest takie gigantyczne. O, to jest Celestial Bloodlit, Frozen Shock, nie wiadomo co jeszcze. I ile to może być warte. sześćdziesiąt milionów. To teraz, gdy sprzedam wszystko, to będę miał trzy miliardy prawie. O kurde. O kurde po prostu. Myślałem, że jest po prostu sklep. Wtedy, kiedy jest ta jakaś inna noc czerwona, a tu jest chyba jeszcze też i taka, no nieźle. Kupuj tego kota. Dark Color, a też go kup. A, kup to dwa razy. Night Seed Pack i Night Egg. Okej, straciłem kasę, oj, straciłem kasę. O, mam Mooncata. Dawaj coś dobrego. O Boże drogi, Boże drogi, Boże drogi. Ja pierdzielę, co to w ogóle miało być? Mam Mooncata. I mam normalnego chyba kata. No nieźle. Nie wiem, kim by go zastąpić. Chyba Frog. Chyba Frog. Chyba tak. Okej. Nie trzeba go karmić, a więc dawaj tutaj Night Egga. Jest, mam te dwa Twilight Crate'y. U. O kurde. Będzie do parkura, a to... To był jakiś słup. O! O! O, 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 o! Jejku, to nie jest perfekcyjnie wymierzone. I wstyd! Jaki wstyd! Chyba że czekaj. Chyba że to się robi takie taktyki. Muszę jeszcze jeden taki słup zdobyć. I tego się mogę pozbyć w takim razie. Beware of Dog jest brzydki. Mean Gardener chyba lepszy. Zdobyłem taką żabę z Night Egga i nie wiem, co ona robi. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Ale mam to gdzieś, ponieważ mogę zrobić kolejnego expanda, doczekałem się. Uuu, aż miliard kosztuje.
Uuu, nie ma więcej expandów, expandów, które są pay to win. I wow, to było naprawdę warte miliarda, no. Naprawdę. No. Naprawdę. Ja pierdzielę, za co? Jeszcze to jest takie mniejsze, no ja pierdzielę, jaki wstyd w ogóle. No pięknie. Mój parkour też jest skończony i on nie jest łatwy. On jest dość ciężki. On jest dość ciężki, ponieważ niektóre skoki są naprawdę powalone. Powalone, także no. Także no, no. Przechodzę to, ale nie jest łatwo. Na przykład ten skok to jest taki na styk. Ja pierdzielę. Co to jest w ogóle? Tutaj nie wiadomo, jak to się ustawić. O, jest. Ja pierdzielę. Co to ja żem w ogóle stworzył? Jak to mi się strasznie nudziło. Ja pierdzielę. Ciężkie to dość jest. O, jest, udało się. Ojejku, najcięższa część. Bo trzeba skakać po takich małych główienkach. Ja pierdzielę. O tak, tak, to jest już większe. To i na to, okej. To jest chyba koniec, jednak nie. Jednak nie jest koniec tego parkura. Aha. A mogłem się tu dostać, ponieważ na tych kolcach były tutaj kolce. Mogłem parkura zrobić kolcowego. To się zmienia. Mogłem się tam dostać. I scam. Nie, nie, to, to. Czy mogę to jakoś tak dać, żeby się tam dostać? Proszę. Tak, jest, mogę się tu dostać. Mogę się dostać na tego gigantycznego kaktusa i zebrać tego małego, mokrego kaktusa. No to jest po prostu jakiś crazy. Ja chcę, żeby na tych kaktusach rosło coś ogromnego. Okej, jakoś żebym zmieścił tutaj w jednym miejscu trzy beanstalki. Ale jakiegoś mam... O, mam Godly Sprinklera. Przydałoby się tu dać. Ponieważ przez sprinklery rosną większe rzeczy. Nie wiem, basiki mi gdzieś też daj. Bo z tymi kaktusami to też nic nie wiadomo. Okej. Dobra, niech rośnie. Okej. Wow, Celestial Frozen Shocked Beanstalk, no nieźle. Jeśli odcinek się podobał, to nic będzie zabrał, dać beczek w grę, widzimy się na następnym odcineczku, pa pa.